Witajcie kochani w moim zdrapmasie. Jest to mój pierwszy zdrapmas, ale już jest dziś trzynastego, więc otworzymy sobie trzynastą kopertę. A wygląda ona tak. Szkoda, że nie ma śniegu, bo jak zobaczyłam te choineczki, to tak mi się śniegu zachciało. Wczoraj była zdrapeczka taka, bo nie mieliście okazji zobaczyć. No i niestety były tam przegrane. Ale to nic. Zrobię takie podsumowanko. O. Ale to na samym końcu. Jeszcze dzisiaj sobie zrobimy premierę na końcu, bo nie miałam. No i zdrapiemy dwa kalendarze adwentowe. Jeden męża, a drugi dostałam od Rafała z kanału Drapiemy Pierwszy Milion. Więc może zaczniemy teraz z kalendarzu. Więc to jest numer pięć, to jest kalendarz numer męża. I dzisiaj mamy trzynastkę. Zobaczymy, co jest. Jest dzisiaj pierniczek. A tutaj Rafała wczoraj nie zdrapałam dziesiątki, ale zdrapałam. No i niestety na razie nic tam nie było. I patrzymy, co tutaj mamy. A tutaj mamy skarpetkę. No dobrze. Taka sytuacja się złożyła, że Rafał wygrał mnie na tysiąc subskrypcji i make-up make-upowski. No i powiem wam, że jak coś się dzieje, to się dzieje i to dużo. I pomyliłam paczki, to znaczy na poczcie mąż pomylił. I paczkę Rafała, który, znaczy Rafał wygrał mnie kawę i zefir, a Michał wygrał książkę. No i, i dostał tą książkę Rafał, a Michał kawę. No i taka sytuacja, także takie też się zdarzają w historii, no ale jestem po prostu... <sighs> Nawet nie chcę mówić, co mi jest i jak się czuję, ale dobra. Trapiemy sobie, czarnego kota szukamy. Ciągle nie możemy go znaleźć, ale może będzie jakieś szczęście. No niestety, zdrapeczka przegrana. I tutaj mamy szczęśliwą linię, która jest podobna do tej ostatniej premierowej. I zobaczymy, co tam będzie. Z wami sobie ją podrapię, ponieważ nie mam dużo do zdrapania, więc te zdrapmasy będą krótkie. A w międzyczasie będę coś tam nagrywać, jak będę miała siły i, i co. Także tak to będzie teraz wyglądało. Jak zdrapiemy tę zdrapeczkę, to jeszcze wrócę do tej sytuacji, co u mnie wynikła na kanale. Cały czas jeszcze mam to zagrożenie, ale no, jestem dobrej myśli. No dopóki nie zniknie to z, z moich oczu, że tak powiem, ten czerwony napis, to niestety nie mam takiego spokoju. No ale cóż, Na nas. <clears throat> Zostało mi jeszcze pięć dni antybiotyku i powiem wam, że no nie czuję, żeby mi pomógł ten antybiotyk. A raczej jestem jakaś osłabiona, omdlała taka, nic mi się nie chce. I to niestety no święta dosłownie na nosie, a ja jestem bardzo osłabiona i fizycznie, i psychicznie. Staram się oczywiście, bo no też z Adasiem się nie da nie, nie być szczęśliwym i wesołym, bo on jest naprawdę bardzo słoneczko w moim życiu, więc daje mi dużo radości i siły, ale powiem wam, że no jestem też zmęczona. No i nic, damy radę. Musimy dać radę. Jabłuszko. Tutaj jabłuszko jest. Chyba, a i tutaj jest jabłuszko. Pom, pomara. Przepraszam, muszę przerwać. Mąż dzwonił, musiałam odebrać, ale przy okazji jak z nim rozmawiałam, to widzę, że mam tutaj linię. Bardzo fajnie, wreszcie jakaś wygrana. Bo już dawno u mnie nie było wygranej z tych kopert. Banan. Więcej nie ma banana. Tęcza. Biedronka. Tu jest biedronka. Korona. Tu jest korona. Podkowa. Tu jest podkowa. Tu jest podkowa. Pik. Nie ma nigdzie. Arbuz. Arbuza chyba też nie ma. I cytryna. I cytryny też nie ma. No dobrze, patrzymy. trzy złote jest. Jest zwrot. Ale lepiej to niż nic, bo naprawdę jest kiepsko. Jeśli chodzi o te... Y, jeśli chodzi o wygrane oczywiście w, z tych, zobaczcie, tutaj zbieram. To już będzie do wygranych. Tutaj wszystkie są przegrane. A tutaj jest tylko wygranych. Tak malusieńko. Więc tu jest trzy złote, tu jest trzy złote. To będzie sześć, siedem, osiem i dziewięć. Na razie dziewięć złotych jest zwrotu. A tutaj nie będę tego liczyć, ale jest wszystko przegrane.
Więc na dzień dzisiejszy to jest tak, że jest dziewięć złotych wygranych. <clears throat> Także śledźcie moje odcinki, a na koniec będzie konkurs. Tylko o zasadach, warunkach powiem na końcu. Także bardzo Wam dziękuję za to obejrzenie, a teraz sobie zrobimy taką premierę. Białe złoto, zobaczymy, co ja wydrapię, bo oglądałam inne kanały i różnie było, naprawdę różnie. Bardzo dużo pięćdziesiątek się trafiło osobom, więc nie było tak źle moim zdaniem. No ale nic, zobaczymy, co u mnie będzie. Może tak wam przybliżę. I drapiemy. trzydzieści, dwadzieścia osiem, jeden, trzydzieści cztery, piętnaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, zero cztery, trzydzieści trzy, blisko, czternaście, trzydzieści jeden, blisko, dwadzieścia dziewięć, blisko, dwa blisko, ojejku, no i pięć, trzydzieści pięć blisko. Po prostu historia się zaczyna powtarzać. Jakiś żarcik sobie robią ze mnie. <laughs> No trudno. Zdrapeczki kupił mi mąż. Jeśli chodzi o biegania w tym miesiącu, to chyba nie będzie tak, jak, jak sobie planowałam, ze względu na moje zdrowie. Ale od stycznia mam nadzieję, że będę zdrowa, wszystko będzie dobrze. Wracam do tego, co sobie wymyśliłam, że drapię. O, mamy czternaście, zobaczcie. Dobrze, że jest wygrana, że ile przebiegnę, tyle kilometrów, tyle zdrapek będę mogła sobie kupić. A w tym miesiącu po prostu musi być tak, jak jest. Także tak to wygląda. dwadzieścia jeden. O, mamy drugą. Super. siedemnaście i dwadzieścia pięć. No to patrzymy, co my tu mamy. pięć i pięć. A ile razem mnożymy? jeden. dziesięć złotych. Wcale nie jest tak źle. Bardzo się cieszę. <coughs> Następna zdrapeczka. To była zdrapeczka pod numerem szesnaście. trzy, dwadzieścia jeden. No to połowa mi się zwróciła teraz. dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, jedenaście, osiemnaście, cztery, dwadzieścia osiem obok, siedem, dwa obok, osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i dziewiętnaście. Ta jest przegrana. <clears throat> Następna dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, sześć i dwadzieścia cztery. siedemnaście, trzydzieści cztery, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, osiem, trzydzieści trzy i dwadzieścia i dwadzieścia dwa. O, zwróciła się. No to pięknie. Ile razy mnożymy raz? No super, no piętnaście złotych jest z powrotem, pięć na minusie, więc uważam, że chyba też jedno z lepszych moich y, premier, bo miałam premierę, że był wzrost całości, ale, ale to też bardzo cieszę. W ogóle zdrapeczka mi się podoba, jest taka bielusieńka, fajniusieńka, taka ślicznie wygląda na innych kanałach, jak ktoś rozkłada, pięknie to wygląda tak zimowo. No ale nic. Także bardzo Wam dziękuję. Jak Wam się podobało, oczywiście to lajkujcie, subskrybujcie. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam Was serdecznie.